Witajcie widzowie moi drodzy, dzisiaj gramy w Roblox, powrót do Robloxa, ale no nie gramy w Doors, tylko w grę, która się nie połączyła z Doorsami. No w sumie też będziemy grać w Doors, tylko w innej grze, która ma i event o Doorsach. Dobra, graj. Jestem teleportowany do gry. Wreszcie pogramy sobie w Roblox, ale w Doors. Zobaczymy, jak w ogóle się gra w tą, w tą inną grę. Prawdopodobnie najlepsza gra na Roblox to jest Doors. Dobra. Broń! Taki wielki. Szef kuchni. Dobra, idą. Naukowiec. Dobra. Ta mysz. Kurde. O. Dobra, no. Dobra, jakiś. Jak chcę wreszcie. Pokój pięćdziesiąty pierwszy. A tak. Biblioteka tutaj jest. Gdzie figura? Co to jest? Kurde, dziwu można postawić. No czemu on nie atakuje? No. O co tu chodzi? Powiedzcie widzowie, o co tu chodzi? Nie wiem, tego postawię gościa. A bo oni tak biją! Dobra, to już skapnąłem, że to tower defensive. Dobra. Dobra. To jest tower defensive. Nie wiem. Ta jest najlepsza.
Nie wiem tego. Bo oni tam idą. Ale... Dobra, czekam aż na... Dobra, ona powinna ich. Gdzie oni idą? Oni idą tu. Dobra. Czekamy. Załatw ich. A ty, myszo jeleń, cała nadzieja w tobie. Dobra, El Goblino robimy tu, na początku samym, żeby zmiażdżył wszystkich. Dobra, miażdż wszystkich. Czemu Timothy'ego mam? Tymothy. Czemu Tymothy mam załatwiać? Przecież oni są dobrzy. Dobra, El Goblino stawia, stawiamy tu. O, w sumie nie wiem. Tego gościa, dobra. Tu wszystkich stawiamy. Niech biją. Dobra, fala trzy ukończona. Nie wiem, tego tu postawimy. Co to jest była za maść? A tu tego Sika ma. Ej, by, ciekawe czy będzie boss. No ja na razie... Nie, szefa kuchni tu postawię. A tego... Ulepszę. Dobra, jesteś ulepszony. Co robisz? Nie wiem, ją też ulepszę, bo ona się wydaje... Bo ona się wydaje mocna. Dobra. Ale to ekscytujące, dobra. Ale musimy dotrwać. Co to jest? Dobra, ja, ja nie, nie, nie chcę nawet wiedzieć. Dobra, myszo... Myszek.
Tutaj go jeszcze ktoś załatwi. Dobra, załatwiony. Dobra, no to nie wiem, ona też ulepszamy. Ciebie też ulepszamy. Dobra. Ej, tu jest Jack! Taka fajna animacja. A, tutaj już ona. Ja myślę, że ją trzeba ulepszać. Guś, man. Dobra, e, no to jedziemy. Następna fala. E, ona tutaj wszystkich zniszczy. Ona wszystkich niszczy tutaj. Dobra. To jest Jack. Te maziowe rzeczy. Ona będzie wszystko tutaj załatwiała. Dobra, no załatwiej to. To jest na razie łatwe. Już Max ma. Trzeba goblina ulepszać. Dobra, Max jest. Ma Max. Nie wiem, czy to dobry wybór. Ale to na pewno jest dobry wybór był. Stawiać więcej ich. Potem ulepszać. Dobra. Kurde, oczy. Dobra, już chyba zostały zabite przez tego. E, przez El Goblino. A nie, ale ten akurat jest dobry, ten akurat dobry jest. Dobra. Dobra, to łatwe na razie.
Dobra, bo my musimy bronić Jeff Shopu. Dobra, tu na razie łatwo strasznie idzie. Oni są zestunowani! Dobrze, dobrze, że mam tych na daleko, to oni nie mogą ten. To nie będzie trzeba coś tam zrobić jeszcze. Na razie tym się nie przejmujmy. Trzeba tutaj następną zrobić. I ulepszać ją. Dobra. Tylko to, to maść załatwię, no i... Nie wiem, może coś jakiegoś tutaj ulepszymy. Dobra. Tutaj załatwiają już. To jest na chyba najlepsze na razie. Dobra. Tutaj wali. Dobra, ulepszamy go. Ma max. Ma max. Dobra. Czemu ten gościu co? Wysłał ten przez okno. I w ogóle seek jest! Seek! A ten? Okno. W ogóle co on robił złego? Dobra, ale i tak ten. Nie wiem, myszojelenia u... Myszojelenia ulepszymy. Zaraz, czekaj. To jest łatwe. Dobra. siedemnasta już, siedemnasta. No tutaj dopiero się niszczą te wszystkie fale szybko. Cię też ulepszymy trochę. Dobra. No to oni już nie, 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 przed, nie przedrą. No nie, to według mnie bardzo fajny tryb. Tylko nie wiem, co zrobiło okno złego i nie wiem, co pajączki zrobiły złego.
Poziom pięć to max? Tak, poziom pięć to max. To jeszcze zrobimy jedno tu. To jeszcze zrobimy jedno do tej, zbyt mało ich jest. Ile oczka w ogóle mają? No one mają dużo. Dobra. Mamy zrobione. Nie wiem, ja bym myszę jeleń jeszcze zrobił. Dobra, oni już takie załatwiają. Największym problemem są według mnie te oczka. No to największy problem jest. Takie, nie wiem. Się obawiam, że figura dojdzie, no i potem dostanie, dostaniemy pierdol od figury. Kurde, rush. To rush. Dobra, następną. Dobra, już maksymalny poziom, no i wszystkich tam kosimy. Ty jeszcze nie jesteś ulepszony. Ulepszyliśmy cię. To jeszcze nie są ulepszeni. No i wszystkich będę miał ulepszonych. No jest. Na wszelki wypadek, ale raczej się nic nie dorwie. Chyba że w fali tej ostatniej będzie coś takiego. Dobra, teraz ta mycha będzie lepsza. Do ulepszenia. Dobra. Oni się przedzierają już się. Dobra, ostatnia, ostatnia fala. Dobra, ostatnia fala chyba. Tak. Dobra. Dobra, będzie ostatnia fala. Mam nadzieję, że on nie usunie tych naszych. Figura! Ile on ma? A figura to boss taki.
Dobra, dostaję. I nie, ona przechodzi. Ona tam idzie. El Goblino, zatrzymaj. Dobra, ma ten. Ma mało H P. A nie wiem, czy damy sobie radę. Raczej nie. Kurde, musimy sobie dać radę. Nie może być koniec. Trzymam ją. Nie. Kurde. Dobra, jest. Chyba jest. Dobra, blokujemy go. Dobra. Wygraliśmy! Widzowie! Wygraliśmy!
Było trudno. Ale to w sumie pierwszy raz <laughs> gram w to pierwszy raz. Dobra, to znaczy, że w Doorsach oryginalnych zdobędę osiągnięcie. W Doorsach oryginalnych zdobędę osiągnięcie. Pytanie. Pytanie. Tak! Zdobyłem! Zdobyłem! Mam osiągnięcie. Ale jakie ono jest? Ono jest rzadkie, czy jakie jest? A takie sobie. Ja wolę mieć swoje z errorem. Spotkałem. I może w następnym odcinku przejdziemy w tych doorsach figurę. No to pa, widzowie. Pa!